Pieniądz, pieniądz w Zakopanem, nieważne czym się polewamy, ma być drogo. Akcja z chytrym misiem z Krupówek zbiegła się z momentem, w którym akurat i ja prywatnie byłem w tak zwanej stolicy polskich Tatr i mam swoje spostrzeżenia. Niby człowiek wiedział, czego może się spodziewać, ale jednak trochę się łudził. Tak to można skwitować w sposób memiczny, ale od początku. Wielka inba z wielkim, białym, chytrym misiem z Krupówek zaczęła ogólnopolski wysryw na Zakopane. Słuszny czy nie? Komentujcie, dzielcie się z nami swoimi doświadczeniami i spostrzeżeniami. Okazuje się, że górale już podliczyli, że na akcji z misiem przebierańcem stracili kilkaset tysięcy złotych, co najmniej kilkaset tysięcy złotych, bo uderzyło to w wizerunek miasta i zniechęciło do odwiedzin. Czy oby na pewno tylko to odpycha polskich turystów od Zakopanego? No, ciekawe, ja to sprawdziłem i sam mam ogromną słabość do tego miejsca. Bywałem w Zakopanem niegdyś bardzo regularnie. Myślę tutaj, że czasami nawet nie raz, a dwa w roku. Głównie dla gór, widoków, górskiego powietrza, potoków, lasów i tego wszystkiego, co z tym związane. A w tym roku wróciłem po kilkuletniej przerwie. I to w tak zwanym niskim sezonie. Bez śniegu, bez ferii, przed majówką i wakacjami. A że lubię wracać tam, gdzie byłem już, a tym razem byłem blisko Doliny Strążyskiej, no to stanąłem sobie tak na południe i jak tam sięgnąć wzrokiem, to piękne hale, lasy, góry, Giewont, piękne szlaki. I to, że trzeba zapłacić dziesięć złotych za każdorazowe wejście do Parku Narodowego od dorosłej osoby, to nic, bo wierzę, że idzie to na zadbanie o tę piękną przestrzeń. Poza tym dyszka nie boli. Boli za to co innego. Ceny. To znaczy, byłem uzbrojony w grubą gotówkę i słusznie, bo w trzy dni na dwie osoby, trzy dni, dwie osoby, o tak, trzy dni, dwie, dwie osoby, <laughs> wydaliśmy ponad cztery tysiące złotych. cztery tysiące złotych. Licząc oczywiście tutaj też z noclegiem i dojazdem, własnym samochodem. No ale do tego restauracje, atrakcje, serki, nalewki, grzańce, czasem piwko, no i coś dla rodziny, no bo jak tak z pustymi rękami wracać z Podhala. cztery tysiące za siedemdziesiąt dwie godziny. Blisko tysiąc czterysta dziennie, czyli po siedemset złotych na głowę. Ale odejmując dojazd i nocleg, możemy przyjąć, że dziennie na osobę wyszło około pięćset złotych. No to blisko sto dwadzieścia euro na głowę, czyli blisko dwieście czterdzieści euro na parę. A to już oznacza, że w sumie to można się bujnąć nieco dalej, na przykład do malowniczej Szwajcarii też świetnie spędzić czas, albo wybrać Słowację czy Czechy. Też fajnie. No i co, górale?
Na pewno to biały miś przebieraniec, chytrus z Krupówek sprawia, że turystom się nie chce jechać do Zakopanego. No zastanówcie się dobrze. pięćset złotych to tyle, co mandat dla tego miśka chytruska, od którego zaczęliśmy i o którym przed chwilą wspomniałem, ale w sumie też tyle, co dwanaście szaszłyków na Gubałówce. To jest dobre. Dwie osoby plus pies i wjazd tam i z powrotem tramwajem na prąd w trzy minuty to osiemdziesiąt osiem złotych. Ale to nic, bo szaszłyk, no taki szaszłyczek można byłoby powiedzieć już na górze, to czterdzieści dwa złote. Ale super, bo chleb i kapka keczupu i musztardy gratis. Tak więc w pierwszych piętnaście minut na Gubałówce byliśmy lżejsi o blisko dwie stówki. Dziwię się, że się jeszcze śpiący rycerz nie przebudził. No ale wracając na dół, by zjeść taki dwudaniowy posiłek, zupka i coś bardziej konkretnego, ryba, mięcho, no i czymś to popić, to wychodzi około dwieście pięćdziesiąt złotych na dwie osoby. Do tego napiwek. A jak ktoś chciałby zjeść i obiad, i kolację na mieście, no to pewnie razy dwa taka kwota. Dużo, mało, pojęcie względne. Dla każdego oczywiście, bo każdy ma inny portfel, no ale drożyzny mają dość już chyba sami górale, bo ceny za wszystko nawet wyższe niż w Warszawie. Taksówką jechaliśmy tylko raz. No właśnie już wspominałem, że sezon niski, więc był problem z busami z miejsca, w którym mieszkaliśmy, a chcieliśmy pójść nad Morskie Oko, więc za trasę ze Strążyskiej do Palenicy Białczańskiej wyszło sto dwadzieścia złotych. Jak usłyszeliśmy to po ogromnym rabacie, bo normalnie to sto sześćdziesiąt złotych, ale rekordzista, taksówkarz o pseudonimie Brylant skasował turystów z zagranicy za taką samą trasę na trzysta sześćdziesiąt złotych. W poprzednie lato ponoć to było. Taksówkarz żalił się nam, że zarobić nie ma jak, bo już tysiąc licencji na taksówki, ale problem w tym, że jak innym razem chcieliśmy wrócić taksówką z Krupówek do wynajmowanego pokoju, to z aplikacji. Znaczy, my mieliśmy taki bardziej wynajmowany apartament, więc może i cena tego wyższa, podejrzewam, że można taniej spać. Ale jak już chodzi o jedzenie, to taniej chyba tylko w McDonaldzie czy innych fast foodach, bo takie budy nawet z burgerami czy kebabami też do najtańszych nie należą, więc my woleliśmy stołować się w restauracjach, przynajmniej jedzenie porządne. No ale dobra, chcieliśmy z tych Krupówek wrócić tą taksówką e, do tego wynajmowanego miejsca, no i chcieliśmy skorzystać z jednej z aplikacji. Um, większość tych aplikacji, które nawet niby w teorii działają, nie działają, bo jak się dowiedzieliśmy, taksówkarzom tak się nie opłaca jeździć, no więc nie chcą. No. No i tak to właśnie też wyszło i tym razem. Nikt się nie zgłosił, bo za małe pieniądze i za krótki dystans. No a na postój nie szliśmy, już wróciliśmy na nogach, nawet przyjemniej, bo mimo że akurat tego dnia już w mięśniach mieliśmy siedemnaście kilometrów i tylko dlatego chcieliśmy wrócić taksówką, to jednak machnęliśmy ręką. Na dół wyrężyliśmy trochę bardziej te nogi i wróciliśmy z buta, też super. Tutaj przynajmniej zaoszczędziliśmy.
No ale ten raz jak jechaliśmy, to kierowca stwierdził, że w Nowym Targu budują się już całe osiedla dla Zakopiańczyków, bo tych nie stać już na życie w Zakopanem. Czujecie to? Lokalsi uciekają, bo jest za drogo. Śmieszne, bo jak grzyby po deszczu wyrastają nowe molochy pod noclegi, ale z taką polityką cenową to pewnie będą stały puste. Poza naprawdę wysokim sezonem lub będą służyły takim turystom z zagranicy, którzy mają funty czy euro, czy dolary i może jakoś przełkną te ceny. Góralu, czy ci nie żal? Mnie wypad do Zakopanego i okolic kojarzył się dotąd jako czas odpoczynku w miejscu, w którym oczywiście zdarzały się osoby i miejsca, które próbowały pokrętnie wyciągnąć jak najwięcej gotówki, ale jednak było to miasto, w którym sezon trwał cały rok, więc było tańsze niż morze w wakacje. Dla mnie też ładniejsze niż polskie plaże, ale teraz? Miło i pięknie w większości miejsc jest nadal, ale gotówka z portfela wypada tempem błyskawicy. Jak tak dalej pójdzie, to będziemy widzieli smutny obraz upadającego Zakopca i ludzi omijających to miejsce szerokim łukiem lub tylko wpadających na chwilę, by wydać jak najmniej. Powiecie, malkontent tu usiadł i tak gada. Też znam takie pojęcie, jak się nie ma miedzi, to się w domu siedzi. Mnie było stać, więc pojechaliśmy. Na dwie osoby tyle wydaliśmy, ile wydaliśmy. No i cóż, o tak w tej bluzie trochę wyglądam jak mnich, więc pewnie przez najbliższy miesiąc trochę jak taki zakonnik, pustelnik czy mnich będę żył. Ale damy radę. Nie o to chodzi. I rozumiem, że są osoby, dla których takie pieniądze nie znaczą nic, ale jednak zdecydowana większość pewnie pomyśli sobie, no nie, za takie pieniądze to przecież już można lecieć za granicę. No i to jest właśnie to. Żeby nie narzekać na to, że w Zakopanem jest jakoś hiper drogo, tylko stukamy się w czoło, bo przecież ceny są takie, że można spakować się w plecak i w dwie osoby za taką kwotę spędzić weekend za granicą. A to już znaczy, że może być kiepsko dla polskiej turystyki. Nie tylko dlatego, że paragony grozy są nad morzem czy w Zakopanem, ale dlatego, że przy okazji inflacji czasami wygrywa chciwość, a to już niedobrze. Do zobaczenia, do usłyszenia.